Dzień dobry, dobry wieczór. Witam serdecznie na pięćdziesiątym pierwszym środowym live'ie i dzisiaj mamy już trzydziestego października. I kochani, jesień już w pełni. Zbliża się pierwszy listopad, czyli odwiedzanie cmentarzy, grobów, ale jednocześnie w wielu krajach, jak również już i w Polsce, Halloween, czyli zabawa, tak? Kiedy się przebieracie, kiedy coś tam pukacie do drzwi, tak? Żeby prosicie o cukierek, o jakieś tam inne y, zabawy takie halloweenowe y, wykonujecie, ale zostawiam to, każdy robi jak uważa, ale tak naprawdę nawet nie do końca dzisiaj chcę o tym mówić, bo wiele jest głosów, tak? Jedni pochwalają, drudzy kłócą się, jeszcze innym to pasuje, innym nie pasuje i po prostu ciągle jakieś są dyskusje. Dlatego róbcie tak, aby to było zgodne z wami, z waszym sercem. I a propos serca, ważne jest, co ja zawsze powtarzam, aby wszystko, co robimy, było właśnie w zgodzie z nami, z naszym sercem i w kierownictwie, że tak powiem, duszy. I bardzo często też słyszę pytania na sesjach czy w rozmowach z różnymi ludźmi, jak to rozpoznać, jak poznać głos duszy. No cóż, jest ten głos, głos na pewno bardzo subtelny. Natomiast gdy odczujesz, tak, gdy usłyszysz, poczujesz ten głos, to na pewno będziesz wiedzieć. Na pewno, bo jeżeli coś zrobisz, co jest niezgodne z duszą, niezgodne z tym połączeniem, to będzie to niezgodne z tobą. I jeżeli tego nie poczujesz od razu, to możesz to poczuć po prostu później, jako ucisk gdzieś na przykład w żołądku, tu zaciśnięcie w klatce piersiowej, usztywnienie mięśni i wszelki inny sposób właśnie ciało nasze reaguje, gdy jest niezgoda, tak? Nie, nie ma tej, tego wspólnego działania z duszą, z intencją, tak? Natomiast Z intencją duszy oczywiście. Natomiast gdy działasz w zgodzie z duszą, z miłością, w połączeniu tak z duszą, z przestrzenią serca, to zwróć uwagę, że wtedy czujesz się wyśmienicie, czujesz się dobrze i twoje ciało też reaguje bardzo pozytywnie. Możesz czuć taką błogość, spokój i po prostu zgodę na działanie. To jest takie najważniejsze, co możesz zaobserwować. Natomiast jak w ogóle połączyć się tak z duszą, jak być w połączeniu z sercem, być w połączeniu duchowym, to tak jak już wspominałam, jest dużo różnych praktyk, medytacja, relaksacja, mindfulness, no i sesje prowadzone lub sesje z terapeutą, na przykład hipnoza, Soul Body Fusion, Access Bars, praca z wewnętrznym dzieckiem, ustawianie, ustawienia hellingerowskie. Jest tego naprawdę bardzo dużo. Natomiast ja Tobie chcę dzisiaj powiedzieć jeszcze, bo tak do mnie przychodzi co jakiś czas takie głębsze połączenie jakby i zrozumienie, jak bardzo pomaga hipnoterapia. Mówię, hipnoza ma, już to wielokrotnie powtarzałam, hipnoza jakby nie ma dobrej opinii, bo jest błędne wyobrażenie, tak, że można manipulować hipnozą. Człowiek, który poddaje się hipnozie, może wykonywać i mówić, tak, rzeczy niezgodne z sobą. Natomiast to jest taka hipnoza sceniczna, taka na pokaz, gdzie to faktycznie następuje. Natomiast hipnozę, którą ja wykonuję, jest to hipnoza duchowa, która jest w pełni zgodna z tobą, tak? Jest to przede wszystkim głęboka relaksacja ciała, umysłu. Jest to w połączeniu właśnie z duszą, z przestrzenią serca. I taka hipnoza jest oczywiście też w połączeniu z górą, tak, z Bogiem, z podświadomością, ze źródłem, z energiami. To wszystko dzieje się w czasie hipnozy duchowej. I co daje właściwie, tak, taka hipnoza duchowa? Ogólnie co daje hipnoza, bo Ciągle jakby jest w jakimś sensie niedoceniana, więc przede wszystkim ja sobie tutaj wypisałam i dzisiaj właśnie taki dzień, kiedy o tym pisałam już na Facebooku, zmiana negatywnych nawyków i zachowań. I hipnoza pomaga w tym, tak? Pomaga w, przełam, w przełamywaniu złych nawyków i również nawyki nałogi, o, nałogi, takie jak palenie papierosów, nadmierna konsumpcja jedzenia, ale również te zachowania, które są negatywne, zamieniamy na pozytywne i działamy, ja działam tak w poziomie podświadomości, jeżeli tak można, w obszarze podświadomości, tak można powiedzieć. Lepsze radzenie sobie ze stresem i lękiem. Hipnoza może być skutecznym narzędziem w radzeniu sobie ze stresem, lękiem i innymi problemami emocjonalnymi. I właśnie poprzez to, że głęboko relaksuje się umysł, ciało, mogę pomóc w znalezieniu spokoju i równowagi wewnętrznej. Poprawa zdrowia psychicznego, poprawia zdrowia fizycznego, bo jedno łączy się z drugim i sesje hipnozy właśnie mogą przynieść ulgę w przypadku różnych problemów zdrowotnych, jak, takich jak na przykład bóle głowy, bezsenność, chroniczny ból, czy zaburzenia trawienne, czy jakiekolwiek inne. I poprzez sesję, w czasie sesji możemy działać na poziomie komórkowym, tak, i uzdrawiać pewne części ciała, ale ogólnie całe ciało również. Można zidentyfikować przyczyny dolegliwości, bólu i ogólnie wprowadzać pozytywne zmiany, i które są przede wszystkim, przyczynią się, tak, do poprawy zdrowia psychicznego i fizycznego. I kochani, wiele ludzi ciągle boi się też hipnozy, nie wiem dlaczego. Być może trafili na jakiś film, na jakieś zdarzenie, na jakąś osobę, która ich wprowadziła w taki strach, albo sami się wprowadzili, ale chcę powiedzieć, że hipnoza jest całkowicie bezpieczna i nie ma żadnych obaw. Oczywiście trzeba być w dobrych rękach.
Nie do końca chcę porównywać, ale to jest też coś takiego, jak poddajesz się jakiejś operacji albo zabiegowi i też y, idziesz do specjalisty, który zna się na tym, w danej dziedzinie, no i ufasz, tak? I poddajesz się, tak? Tak samo do dentysty czy gdziekolwiek. Tak samo idziesz do hipnoterapeuty, wybierasz osobę, terapeutę, który przeprowadzi odpowiednio sesję w całkowitym bezpieczeństwie i zachowaniu higieny hipnozy, tak bym to powiedziała, bezpieczeństwo i higiena hipnozy. No i kochani, jeżeli cokolwiek Was to zainteresowało, Ciebie, to zapraszam na, do mnie <laughs> na sesję, tak? Ale zapraszam, żeby sobie tam jeszcze zobaczyć, poczytać na stronie w w w kropka kolorowy horyzont kropka com. A teraz jeszcze <clears throat> chcę wrócić do książki, na, na moment, na moment, do książki Przekazy Wszechświata, o tak, bo dzisiaj też tak do mnie przyszło, bo przepiękną sesję przeprowadzałam dzisiaj i tam był, były właśnie przekazy od duszy, ale to jeżeli masz taką umiejętność i zdolność, to ty nie potrzebujesz nawet sesji, tak? Możesz po prostu połączyć się z duszą, być w tym połączeniu i usłyszeć swoją duszę, co ma ci do powiedzenia. Ale żeby w ogóle cokolwiek się zadziało, potrzebujesz mieć tutaj otwartą przestrzeń serca i być w takim połączeniu. I przyszło dzisiaj do mnie właśnie jak otworzyć, tak, czakrę serca, serce. Mówi się tak, że ludzie mają duże serce, ktoś inny ma otwarte serce, a może ty masz problem z tym, mniejszy lub większy, albo niepewność, czy masz otwarte serce. No więc króciutki przekaz przeczytam dzisiaj z tej książki, tak, Przekazy Wszechświata. I napisany był dziewiątego września dwa tysiące szesnastego roku, więc już osiem lat ma ten przekaz. Otwieram czakrę mego serca, zwiększam potencjał jego odczuwania, zapalam płomień jego istoty. Radość ogarnia moje ciało, otwieram się na szczęście, przyjmuję miłość, odczuwam życie. Energia wpływa w każdą komórkę, dostarcza ciepło i spokój. Błogość przepełnia moje ciało, odczuwanie się zwiększa. Radość i pokój panują we mnie. Otwieram czakrę mego serca.
Odczuwam życie, odczuwam radość. Miłość należy już do mnie. Jestem miłością, jestem radością, jestem jednością. Czakra mego serca jest już otwarta. Teraz z ufnością idę przez życie. Taki króciutki przekaz. I czytając te słowa, powtarzając je, pomagasz sobie, pomagasz w otworzeniu tutaj tej przestrzeni serca. Pomagasz sobie, aby być w połączeniu poprzez przestrzeń serca z własną duszą. A w tym pędzie dnia codziennego zapominamy o tym. Po prostu zapominamy. Zapominają ludzie, jak to jest ważne bycie w połączeniu z własną duszą, z sercem, poprzez tą przestrzeń serca. I teraz jeszcze to tak już uspokajająco na koniec, tak? Karty do czytania Twojej duszy. Taki mały drogowskaz, co na ten tydzień mówi nam dusza, co mówi Tobie Twoja dusza. Podczas gdy jesteś wciąż w tym życiu, poproś Boga o pomoc w przejściu na drugą stronę, gdy nadejdzie na to czas, bez bólu i niewygód. I tu proszę karta. Podczas gdy jesteś wciąż w tym życiu, poproś Boga o pomoc w przejściu na drugą stronę, gdy nadejdzie na to czas, bez bólu i niewygód. I tu takie ręce złożone. Tak dość poważnie to zabrzmiało, ale być może dlatego, że zbliża się pierwszy listopad, Wszystkich Świętych i czas refleksji i zauważenia tego, że kiedyś wszyscy przejdziemy na drugą stronę. Prędzej lub później. I po prostu ważne, aby się tego nie bać, aby być w pełnym połączeniu ze swoją duszą, w świadomości tego połączenia i w miłości. Pamiętaj o tym. Pozdrawiam Ciebie serdecznie. Gosia Król, Kolorowy Horyzont.